Tyle lat mija i wydaje mi się, że już nie można tańczyć lepiej, już nie może być lepiej, już wszystko, co było lepiej, to już za nami. A się okazuje, że dzisiaj pierwszy odcinek, bardzo miłe zaskoczenie, ponieważ nawet najsłabszy uczestnik dzisiejszego dnia uważam, że tańczył dużo, dużo lepiej niż niejedni uczestnicy we wcześniejszych edycjach. My sędziowie, ale też tak wśród publiczności, jak rozmawiałam, wszyscy stwierdzili, że to była edycja na bardzo wysokim poziomie. Nie ma takiej lipy jakiejś strasznej, że ktoś naprawdę tańczy fatalnie. Nawet jak ktoś tańczy słabiej, to jest to bardzo przyjemne, więc cieszę się, bo cieszę się, że może ten taniec będzie szedł w parze z sympatią publiczności, więc super.
Czy widzi pani takiego czarnego konia do zwycięstwa?
Nauczyłam się nie szukać czarnych koni, bo już scenariusze różne były i to, co kiedyś wydawało nam się nie do pomyślenia, się okazywało, że tak się dzieje. A powiem szczególnie specjalnie o ostatniej edycji, gdzie nawet nie przyszło nam do głowy, że Damian Kordas może tą edycję wygrać. Naprawdę, ja się do tego przyznaję. Nawet mi to nie przyszło do głowy. A jednak się okazało, że fajny chłopak swoją szczerością, bezpośredniością i swoim cudownym tańcem wygrał. Więc czarnego konia u mnie brak.
Drodzy kochani, wszyscy ambitni ludzie, chciałam was bardzo, bardzo gorąco zachęcić do obserwowania przeambitni.pl i możecie subskrybować tutaj, dokładnie tutaj. Tutaj się bardzo dużo dzieje, różne wywiady, fajne atrakcje i też rozmowy na przykład ze mną. Więc jak macie czas, to oglądajcie i koniecznie tutaj subskrybujcie.